W czasach świetności Kazimierza Dolnego ulicą Krakowską wiódł trakt do janowieckiego przewozu przez Wisłę. Dziś przy tej ulicy znajduje się wiele pensjonatów, restauracji i kwater. Tą drogą dojechać można również do promu. Wielu turystów wybiera właśnie tę trasę spacerową, by dojść do Męćmierza czy w kamieniołomy. Jednak nie zawsze przejazd ulicą Krakowską należy do prostych i bezstresowych.
Ulica Krakowska, jedna z głównych dróg w układzie komunikacyjnym miasta, jest ulicą o bardzo złym stanie technicznym nawierzchni, zarówno chodnika, jak też i nawierzchni samej drogi, ale również media, które znajdują się w tej drodze, czyli kanalizacja, wodociąg, wymagają przebudowy. W roku dwa tysiące ósmym na podstawie opracowanej dokumentacji drogowej i energetycznej rozpoczęliśmy przebudowę sieci elektroenergetycznej wraz z budową nowego chodnika. Prace te zostały rozpoczęte na jesieni, więc tutaj w tej chwili jest okres zimowy. Prace te są wstrzymane, będą kontynuowane na wiosnę i prawdopodobnie do trzydziestego kwietnia powinny one być zakończone. Efektem tych prac będzie likwidacja słupów napowietrznych tej, tej linii elektroenergetycznej i powstaną, powstanie nowe oświetlenie, nowe lampy i oczywiście chodnik. To, co w tej chwili mieszkańców najbardziej interesuje, to właśnie, żeby można było przejść po tej ulicy, nie potykając się, nie przewracając się na chodniku, który no, jest w bardzo złym stanie technicznym. Realizacja całej inwestycji jest bardzo skomplikowana ze względu na to, że ulica ta jest gęsto zabudowana po obydwu stronach. Przy ulicy tej znajduje się wiele pensjonatów, wiele kwater, pokoi gościnnych, więc trzeba tak realizować tą inwestycję, aby nie zakłócić prowadzenia tej działalności gospodarczych. We wrześniu planujemy złożyć wniosek do Regionalnego Programu Operacyjnego. Mam nadzieję, że taki wniosek kompleksowy no, uzyska akceptację i tym razem być może uda nam się uzyskać środki finansowe.
Problem ulicy Krakowskiej to nie tylko zła nawierzchnia i brak pieniędzy na remont. Ulica jest wąska i bardzo zabudowana. Gdy przy każdej posesji stanie choć jeden samochód, przejazd jest utrudniony, a gdy z przeciwka będzie jechał ktoś trzeci, przejazd jest niemożliwy. W sezonie takie sytuacje zdarzają się dość często.
Bo ulica Krakowska jest tak usytuowana, że od miasta Teren spada w tym kierunku i tam od tych dużych świerków spada w, również w tym kierunku, że woda zderza się tutaj, woda deszczowa i nie ma gdzie się podziać.
Mhm. Czy mieszkańcy są zgodni co do tego, że ten remont powinien w tym momencie, no nie wiem, jak najszybciej zostać wykonany, ponieważ no to będą jednak utrudnienia w przejeździe, dostaniu się do posesji?
Dzień dobry. Nie, no wszyscy, wszyscy zdają sobie sprawę, że przy robocie będą utrudnienia i są zgodni. Problem bardzo ważny tutaj na, dla mieszkańców to jest parkowanie samochodów. To jest ulica dwukierunkowa i nie ma drugiej możliwości. A jak stanie samochód po jednej stronie, to już jest ulicą jednokierunkową.
Mieszkańcy ulicy Krakowskiej publicznie dość niechętnie wypowiadają się na temat remontu. Co jest przyczyną, nie wiadomo. Żadne problemy nie przyćmią jednak piękna tej ulicy, czego dowodzą budowane coraz to nowe obiekty oraz spacerowicze, których nawet poza sezonem nie brakuje.